Hej, witajcie na poddaszu. Z tej strony niezmiennie Jacek i naprawdę cieszę się, że ze mną jesteście. I naprawdę, naprawdę nie mogłem się doczekać, żeby nagrać ten odcinek dzisiaj, bo ostatnio spotkała mnie rzecz niebywała, wyjątkowa. Byłem taki szczęśliwy, taki dumny, że podjąłem taką decyzję. Wiecie, zbliża się ta godzina, gdzie powinniśmy już spać, ale na przykład z jakichś niewyjaśnionych przyczyn jesteśmy jeszcze strasznie pobudzeni, czy to, nie wiem, coś obejrzeliśmy wcześniej, czy czytaliśmy jakąś książkę, coś nas poruszyło i czujemy, że jak zamkniemy oczy, to i tak będziemy mieli je otwarte, nie? I nie zaśniemy. Ja ostatnio tak miałem i podjąłem decyzję, że zamiast bez kitu wynudzić się na śmierć na telefonie, żeby już zasnąć, pomyślałem sobie, hmm, a może posłucham jakiejś muzyki, której totalnie nie znam, ale też nie będę się sugerował niczym, internetem, recenzjami, tylko coś mi przyjdzie do głowy, coś zobaczę i to włączę. Zależało mi przede wszystkim na tym, żeby to był cały album, żeby to był zamknięty twór od A do Z. To nie będzie recenzja, to będzie moje odczucie odnośnie tej płyty. Słuchałem ją tak naprawdę tylko kilka razy. Zachęcam każdego oczywiście, żeby ją przesłuchał. Na pewno jest dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o, o wizję artystyczną, o aranżację, o... ale to, czy ona będzie się komuś podobała, czy nie, to już jest naprawdę, naprawdę subiektywne. Tą płytą jest płyta artystki Phoebe Bridgers, Stranger in the Alps. Sama Phoebe Bridgers urodziła się w dziewięćdziesiątym czwartym. Z tego, co zdążyłem się dowiedzieć przed chwilą, to mama była jej największą em, inspiracją do nagrywania muzyki. Razem słuchały em, płyt i kaset. Od małego wiem, że grała na gitarze, a oczywiście przed em, debiutancką płytą miała swoje historie, że grała w metrze, na ulicy i, i tak zdobywała tak zwane ogranie. Ciekawostką też jest, że studiowała muzykę. Jej gatunek internet określa jako indie folk i w sumie ja bym się z tym zgodził, ale jest tam tyle warstw, że moim zdaniem ciężko by to było akurat w tych ramach dokładnie tak spiąć. Ale do samej płyty. Jestem w sypialni. Zgasiłem światło. Ania już śpi. Odpaliłem pierwszy numer. Mniej więcej wiedząc, że to będzie właśnie takie spokojne, melancholijne, akustyczne. I z automatu spodziewałem się tego, że że to będzie raczej proste. I proste też w rozumieniu takim kompozycyjnym, że nie będzie za dużo mm, różnych wariacji aranżacyjnych i tak dalej. A to, co mnie pierwsze zaskoczyło, to przestrzeń. Naprawdę miałem wrażenie, że słucham numeru, który jest w jakimś takim jakimś panoramicznym ustawieniu, nie wiem. Było to fenomenalne. I, i tak poczułem takie niesamowite uczucie takiego podziwu, ale też takiego, takiego ciepła z tym wszystkim i tak się rozpływałem w tym. I moment, w którym totalnie zwariowałem i wiedziałem, że uuu, mam najlepszy czas, to było jak wchodzi refren. I już pomijam właśnie aranżacyjnie, że gitara jest w prawym uchu i to tak gdzieś na dole, to brzmi ona jak, jak wyjęta dosłownie z Twin Peaks. Posłuchajcie.
You,
Hmm.
you must have been looking for me, sending smoke.
Kolejnym takim numerem, który zmiótł mnie z planszy, był numer Scott Street. Ja mam tak, że jak ym, <laughs> nie jestem żadnym Rickiem Beato, jak chcecie naprawdę fachowej oceny piosenek, to polecam Ricka Beato. Jest, y, link będzie w opisie, bo facet rozkłada piosenki na części pierwsze fenomenalnie. Natomiast ja może trochę podłapuję od niego i staram się doszukiwać jakichś niuansów aranżacyjnych, jak, jak słucham. I jak zaczęło się, zaczął się numer Scott Street, to miałem tak, że kurde, ta gitara gra bardzo proste akordy i nie za bardzo się zmienia. Ku mojemu zaskoczeniu, i to jest fenomenalna sprawa, właśnie Phoebe tak operuje swoimi melodiami, jak śpiewa, że tworzy jeszcze dodatkowy instrument i to ją się śledzi w tym. Niekoniecznie zmiany yy, w samym aranżu, tylko, tylko właśnie jej głos, jej, jej jakąś taką lekkość w tym śpiewaniu. I na refrenie wcho- wchodzi jeszcze jakiś mężczyzna i jest taka piękna harmonia. No tworzy to tak fenomenalne wrażenie, że koniec. Zresztą posłuchajcie.
Do you feel ashamed
Ja.
when you hear my name?
I oczywiście ten, ten numer potem niby w tym prostym aranżu eksploduje i wchodzi perkusja, inne instrumenty. No fenomenalna sprawa. I po tym numerze włącza się mój ulubiony numer z płyty, Killer. I nie będę go puszczał, będę chciał, żebyście spróbowali przeżyć to sami. Na jedną rzecz tylko powiem. Na pianinie, które tam, tam jest, jest nałożony jakiś efekt jakby odwróconego pogłosu. Ja osobiście, i pewnie słyszałem to milion razy w innych piosenkach, ale jakoś teraz zwróciłem na to uwagę i no, tworzy to takie naprawdę, no naprawdę niezapomniane wrażenie. Jeżeli miałbym coś polecić, dzisiejsza polecajka, to polecam próbować i nie bać się zawieść. Bo co z tego? Najwyżej nie siądzie. Dzięki Wam za ten czas. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek tak bardzo, jak podobało mi się robienie jego. Gdybyście widzieli, jakie kombinacje musiałem robić, żeby włączać, wyłączać, był szum. Cudo. <laughs> Dziękuję, do zobaczenia.
Sending smoke.
A, <laughs> najgorsze było, mam tylko jeden głośnik tutaj. E, potrzebuję chwilki.